Krzysztof Głuchowski, dyrektor Teatru imienia Juliusza Słowackiego w Krakowie. Na początek jestem winny Państwu wyjaśnienie, a w zasadzie przeprosiny. To ja odpowiadam za zwołanie zebrania zespołu artystycznego w czasach kryzysu. Na początku było wspaniale, pięknie i bardzo potrzebne, ale no właśnie wtedy nastąpił atak.
Robi się gorąco, bardzo gorąco, uwielbia gorąco. Upał, żar będzie lał się z nieba strumieniami. Ogień, ogień nad Polską, ogień.
Płonie kopuła.
Co ja narobiłem? Miała być tylko taka głupotka. Historyjka ku pokrzepieniu serc. A teraz teatr płonie. Wszyscy chcą walczyć, potwory nadchodzą, zaraz się zacznie.
Zamknięty, jestem cały napięty, wokół gęstnieją pręty, zamknięty, tak straszliwie przejęty, wpadam w strachu odmęty. Spętane ręce, spętane nogi, stopy wklejone do podłogi, spętane ręce, spętane nogi, stopy wklejone do podłogi, zamknięty, zmięty, zamknięty.
Zamknięta, spięta, zamknięta.
Gdy skalane to święte, gdy już wszystko zamknięte. Gdy skalane to święte, gdy już wszystko zamknięte. Otwieram głowę, świata tule połowę, zmieniam chore na zdrowe. Otwieram głowę, otwieram głowę, drogi wytyczam nowe, myśli mam kolorowe, otwieram głowę, zamknięty.
Chodźcie do mnie. Znalazłem tam coś niesamowitego.
Otwieram głowę. Świata tule połowę. Zmieniam chore na zdrowe. Otwieram głowę. Myśli mam kolorowe. Otwieram głowę. Świata tule połowę. Zmieniam chore na zdrowe. Otwieram głowę. Myśli Mam kolorowe.
Na nowe, na nowe, na nowe, na nowe.